Minister rolnictwa Mykoła Solski przekonuje, że konflikt zbożowy jest początkiem wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej. Tymczasem potencjalne dołączenie Ukrainy do Wspólnoty będzie się wiązało z poważnym zagrożeniem zarówno dla polskiego, jak i całego unijnego rolnictwa. 15 września przestał obowiązywać unijny zakaz wwozu czterech rodzajów zbóż z Ukrainy. Decyzja miała być jednak zupełnie inna. Bruksela, jeszcze w dniu wygaśnięcia zakazu, planowała jego przedłużenie o kolejne 2 trzy miesiące. Wszystko miał zmienić telefon prezydenta Wołodymira Załęckiego do szefowej Komisji Europejskiej Urzuli von der Leyen, co potwierdził na antenie telewizji Trwam unijny komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski. W Komisji Europejskiej były, jakby no, było przekonanie o potrzebie takiego przedłużenia. Zdecydowała rzeczywiście postawa Ukrainy i, i nie jest tajemnicą, że była rozmowa. Kijów rozbił koalicję pięciu państw przyfrontowych. Udało się przekonać Rumunię, Bułgarię i Słowację do zniesienia jednostronnego embarga na zboże. Wobec Polski i Węgier zastosowano groźbę w postaci złożenia skargi do Światowej Organizacji Handlu. Pomimo tego, że nadal funkcjonuje wydajny tranzyt, minister rolnictwa Ukrainy, Mykoła Solski, proponuje narzucić swoje propozycje Rozwiązania konfliktu. Kijów oferuje system kwotowy, tylko na podstawie odpowiednich zezwoleń dla poszczególnych firm. Pozwala nam to kontrolować czas, rodzaj upraw i wysyłane ilości oraz koordynować te działania z innymi krajami. Co do tej możliwości, jestem sceptyczny. Tego typu licencjonowanie zwykle prowadzi do korupcji. I to nie jest dobre rozwiązanie. Tymczasem wynegocjowane stanowiska z Rumunią i Bułgarią budzą sprzeciw tamtejszych rolników. Ponowne otwarcie granic na eksport ukraińskich zbóż nas wyniszcza, słyszymy od protestujących. Nie możemy wyżywić się produktami z krajów trzecich, biorąc pod uwagę, że jesteśmy jednym z głównych producentów zbóż tutaj na Bałkanach. Po prostu nie wiem, dla mnie to katastrofa. Przegrywamy, dosłownie umieramy. Kijów zdaje się nie widzieć problemu. Minister Mykoła Solski traktuje to, jako wstępne warunki przystąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej. Sytuacja dotycząca zakazu importu zboża z Ukrainy pokazuje, że jesteśmy już częściowo postrzegani jako członek Unii Europejskiej. Nie uważałbym tej sytuacji za nadzwyczajną, ale traktowałbym ją jako nowy etap relacji między Ukrainą a Unią Europejską. Polska klasa polityczna jest zwolennikiem akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej. Ukraina, aby zostać członkiem wspólnoty, będzie musiała przejść gruntowne reformy i zwalczyć ogromną Korupcję. Z kolei, jako światowy potentat żywności, jest w posiadaniu najlepszych ziem w Europie. A to jest zagrożeniem dla naszego rolnictwa, zauważa poseł Ludowców Teofil Bartoszewski. To będzie bardzo długotrwałe negocjacje, takie jak, były, jak myśmy podjęli z Unią Europejską, jeśli chodziło o nasze rolnictwo. I myśmy to dobrze wynegocjowali dla nas, ale wtedy Francuzi się strasznie bali, że my z kolei wykończymy ich rolnictwo. Polskie rolnictwo przystosowało się do wyśrubowanych norm unijnych, jeśli chodzi o produkcję żywności. Tymczasem na Ukrainie nie ma konieczności stosowania wysokiej jakości nawozów czy oprysków, przez co koszty produkcji zbóż czy warzyw są o połowę tańsze, zaznacza doradca prezydenta do spraw rolnictwa Jan Krzysztof Ardanowski. Zderzenie z, takim, z taką żywnością, z tych gospodarstw zniszczy całe rolnictwo Unii Europejskiej. My w tej chwili stoimy w obronie nie tylko polskich rolników, ale rolników Unii Europejskiej. Prędzej czy później Ukraina dołączy do Wspólnoty. Poseł PiS Radosław Fogiel uważa, że już teraz Kijów i Bruksela powinny rozpocząć realne przygotowania. Konieczność być może sformułowania w ogóle na nowo wspólnej polityki rolnej, tak żeby z jednej strony ukraińska produkcja spełniała europejskie normy, te, do których jesteśmy przyzwyczajeni, a z drugiej strony, żeby nie stało się to kosztem rolnictwa krajów Unii. Średnie gospodarstwo rolne w Polsce ma 11 hektarów. Na Ukrainie to natomiast Dwa tysiące hektarów. Tamtejsze gospodarstwa znajdują się w rękach zachodnich agroholdingów.